Cześć! Dzisiaj odcinek bardzo nietypowy, bo zamierzam pokazać Wam 5 najśmieszniejszych rozmów telefonicznych z call center. Dlaczego akurat taki pomysł? Ano dlatego, że jestem w trakcie szykowania całej prawdy właśnie o call center, więc pomyślałem sobie, że na rozgrzewkę możemy się z tego wszystkiego trochę pośmiać. Zaczynamy! Na początek mała prośba. Jeśli ktoś z Was kiedykolwiek pracował w jakimś call center, bardzo proszę o kontakt ze mną pod tym adresem mailowym. Tymczasem jednak przejdźmy do pierwszej zabawnej rozmowy. Na pierwszy ogień idzie prawdziwa perełka, czyli rozmowa z Netią, ale wbrew pozorom nie telefoniczna.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Łukasz dzwonię z firmy Netia. Proszę mi powiedzieć, pan jest właścicielem telefonu?
Ja nie mam telefonu.
Ale czy pan jest właścicielem tego telefonu stacjonarnego, mam pytanie.
Ale proszę pana, ja nie mam telefonu stacjonarnego.
Jeśli można wiedzieć, to kto jest właścicielem telefonu?
Proszę pana, ale tu nie ma żadnego telefonu.
A to ja <laughs> dzwonię na telefon, tak?
O nie, nie na telefon pan dzwoni.
A na co?
To jest, proszę pana, przekaz.
Przekaz, tak?
Przekaz, tak.
Aha, a na jakiej zasadzie jest taki przekaz, jeśli można wiedzieć?
Myśli. Pan sobie myśli, że pan dzwoni, a ja myślę, że odbieram.
Aha. Aha, i to jest tak telepatycznie, tak?
To jeszcze co innego, ale w tym kierunku.
Aha, rozumiem. A może pan płaci jakiś abonament za te myśli?
No panie, żebym jeszcze za myśli abonament płacił.
A proszę mi powiedzieć, a ma pan może internet w takiej usłudze?
Mam.
Aha, i też to działa na tej zasadzie, tak?
Tak.
Aha.
Tylko lepiej w nocy.
Lepiej w nocy.
Bo wtedy ludzie śpią i mniej ludzi myśli. I nie ma zakłóceń.
Czyli nie jest pan zadowolony ze swojego internetu. Rozumiem.
Bardzo jestem.
Jest pan, aha.
Bo nie płacę.
Zwróćcie uwagę, że konsultant tutaj nie daje za wygraną i jest naprawdę profesjonalny, bo mimo wszystko dalej trzyma rozmowę w ryzach i dalej próbuje rozmawiać z klientem o ofercie. Chociaż mimo wszystko w niektórych momentach no już nie wytrzymuje i słyszymy podśmiechujki.
Aha, proszę mi powiedzieć jeszcze o tym telefonie. Jakie pan tam ma jakieś dodatkowe może opcje?
Tak.
Ma pan tam <laughs> naliczanie sekundowe?
Tak.
Aha. A ten przekaz myśli jest na połączenia komórkowe również?
Jest.
A za granicę też? Taki duży zasięg jest?
Za granicę to nie. Nie, za granicę nie.
Za granicę nie.
Nie, bo za granicą jest diabeł.
A proszę mi powiedzieć, <laughs> nie wiem, o czym mam jeszcze z panem porozmawiać. W sumie. No nic, chyba będziemy kończyć rozmowę.
To ja dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Niech pan myśli o mnie.
Dobrze.
Wyobrażam sobie pana w myślach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Do zobaczenia.
Proszę bardzo.
Druga rozmowa będzie nieco krótsza. Jest to zaproszenie na pokaz garnków sprzedawanych nieraz za ponad 10 tysięcy złotych. Więcej o tym opowiem Wam w odcinku Całej Prawdy. Tymczasem jednak posłuchajcie.
Dzwonię, ponieważ mam bardzo miłą wiadomość. Mam dla pana wejściówki na spotkanie na temat zdrowego i smacznego gotowania, którego patronem i zwolennikiem jest znany kucharz Karol Okrasa. Na pewno wie pan, kto to jest, tak?
No.
Halo.
No wiem.
A na zakończenie tego spotkania każdy z naszych gości otrzymuje upominek i dostanie pan mikser. A spotkanie odbędzie się 6 grudnia, jest to sobota, o godzinie 16 w sali weselnej Podkowa. Wie pan, gdzie to jest, tak?
Nie.
Ale dodzwoniłem się do Trzebowniska lub okolic.
Tak.
Czy Wy też macie wrażenie, że ten gość mówi jakimś takim dziwnym tonem, jakby właśnie załatwiał swoją potrzebę?
Więc proszę pana, jest to Trzebownisko 761. A zaproszenia wysyłamy Pocztą Polską, więc proszę mi powiedzieć, na jaką ulicę mam wysłać zaproszenie?
Panie, no przecież tu nie ma ulic.
Znaczy, no chodzi mi o adres, tak? Trzebownisko oraz numer, wiadomo.
No, tak myślę. Nie, jak pan zadzwoni później, bo sram teraz.
Ja to mam cholera wyczucie.
Znaczy, proszę pana, no to i tak możemy to dokończyć po prostu. A jeśli pan nie będzie w stanie...
No to jak ja dokończę, bo to ważniejsze. Na razie.
No tak, ale może pan robić swoją czynność, którą pan robi i ze mną rozmawiać, tak? Skoro już pan rozmawia, no to po prostu dokończymy.
Znaczy na razie to pan rozmawia, ja słucham.
Rozumiem, że...
No i niech pan przestanie dmuchać w to mikrofon, bo strasznie słychać.
Więc proszę pana, przepraszam, jeśli pana rozpraszam, ale...
No właśnie.
Rozproszony, nieskupiony, a konsultant zatopiony. A teraz rozmowa ze starszą babcią, która przez całą rozmowę nie zrozumiała chyba ani jednego słowa. No i rezultat tego jest taki, że konsultantka mówi o swoim, a biedna babcia o swoim.
Halo?
Dzień dobry, Marta Strzelczyk, Telekomunikacja Polska.
Dzień dobry, Lodzia, tak?
Czy z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
Jutro przyjedziesz?
Nie, proszę pani, nie przyjadę. Strzelczyk Marta, Telekomunikacja Polska z tej strony. Z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
O, będę.
Proszę?
Jestem w domu cały czas.
Proszę pani, ja się kontaktuję z panią, ponieważ chciałabym zaproponować naszą najnowszą ofertę stałego, bardzo szybkiego dostępu do internetu. Czy pani ma teraz chwilę czasu na rozmowę w tej sprawie?
No, no.
Ma pani chwilę czasu?
No za cholera.
Proszę?
Piszczy, piszczy. Nie można porozmawiać.
A najlepsze w tym wszystkim jest to, że wydaje się, że miejscami starsza kobieta już zrozumiała i że udało się z nią nawiązać normalny kontakt, ale moi drodzy, to tylko pozory.
No mów, mów.
Proszę pani, czy pani obecnie posiada w domu komputer?
Tak.
O, a ma pani internet?
No.
Ma pani? Internet?
Będę.
Będzie pani miała?
Jestem w domu i przychodź.
A proszę pani, gdzie ja mam przyjść? Ja dzwonię z Telekomunikacji Polskiej, ja nie jestem pani żadną sąsiadką.
No dobrze, ja chodzić nie mogę nigdzie tak, bo nie mogę chodzić.
Tak, ale ja proszę pani nie chcę, żeby pani gdzieś chodziła. Ja do pani dzwonię, ponieważ chciałabym przedstawić ofertę dostępu do internetu. I pytam, czy pani ma w domu komputer?
No, no.
Ma pani?
No nie wiem, zobaczę.
Nie wie pani, czy jest w domu komputer?
A będę dała radę, to tak, a jak nie, to nie.
Ale czy ma pani w domu komputer? Teraz w domu jest komputer, czy nie?
No przyjdź.
Ale gdzie ja mam przyjść?
No przecież wiesz gdzie.
My tu się śmiejemy, ale tak naprawdę to bardziej powinniśmy współczuć, bo wydaje mi się, że życie z tak słabym słuchem musi być bardzo trudne i pełne właśnie takich różnych kłopotliwych sytuacji, więc zejdźmy z tego tematu, no i przejdźmy do kolejnej rozmowy. Czwarta rozmowa idealnie pokazuje nam, na czym tak naprawdę polega praca w call center, czyli na zbijaniu obiekcji rozmówcy. Właśnie w tym są szkoleni pracownicy call center. Więcej o trikach i technikach przez nich stosowanych opowiem w pełnoprawnym odcinku Całej Prawdy. Tymczasem jednak przykład tego, w jaki sposób zbijać obiekcje, a raczej zbijać odmowę w sposób totalnie nieodpowiedni.
Mhm. A czy została panu przedstawiona jakaś propozycja w ramach tego?
Nic nie zostało mi przedstawione, bo dziękuję Państwu serdecznie.
No dobrze, no tutaj panie Rafale.
Proszę tam odznaczyć tak, że ja dziękuję serdecznie, tak?
No tak, ale panie Rafale, rozmowa do niczego nie jest zobowiązująca.
Ale ja jestem w pracy, nie mogę rozmawiać, po drugie nic nie zmieni mojej decyzji, no. Przyjmijmy, że wyjeżdżam do Hondurasu, gdzie nie będę mógł używać Państwa telewizji. No dziękuję serdecznie, naprawdę.
W razie kiedy możemy się z panem ponownie kontaktować?
No nie możecie się ze mną kontaktować, no czy mam, nie wiem, prawnie zabronić tego? No proszę, żebyście się ze mną nie kontaktowali, bo nie chcę. Jak będę chciał, to przecież do Państwa przedzwonię, no. No ja nie wiem, no ile można mówić, że nie chcę Państwa telewizji, nie chcę od Państwa nic, no.
Panie Rafale, ale proszę pana, przecież rozmowa do niczego nie jest zobowiązująca.
Ale w jakim temacie, o czym Pani chce ze mną rozmawiać? No czemu Pani jest taka natarczywa, no? No w tej chwili nie chcę. Powiedzmy, że straciłem pracę i nie mam ani grosza przy sobie i nie mogę do Pani, nie mogę tej telewizji mieć, no.
O propozycję z niższym abonamentem. Jesteśmy w stanie jeszcze jak najlepszą propozycję.
Jezus Maria, no nie rozumiem. Proszę Panią, halo, czy Pani może sobie, może mnie Pani zrozumieć?
Nie chcę od państwa telewizji. W tej chwili wysłałem wypowiedzenie, co oznacza jednoznacznie, że nie chcę państwa telewizji. Rozumie pani? Nie chcę.
Ciężko mi to jest, panie Rafale, pana zrozumieć z tego względu, że no, tak naprawdę nie miał pan możliwości zapoznania się z naszą propozycją, tak? Jak wspominałam panu już któryś raz, że rozmowa do niczego i tak nie jest zobowiązująca, a warto by było porównać jakieś propozycje nawet z inną ofertą, tak? Konkurencji.
Ale ja nie chcę żadnej telewizji. Sprzedałem telewizor i nie mam. Na radiu sobie nie będę oglądał, prawda?
Mhm. No ale
No, nie mam telewizora.
do tej pory, no dobrze, no ale ten dekoder w ogóle nie jest podłączony do dekodera.
Nie, nie jest podłączony. Trzymam go w kurniku razem z kurami. Tam kury gniazdo mają i tam robią jajka sobie tam znoszą. Nie chcę państwa telewizji. Czy teraz to jest jakby... Nie przedstawi mi pani oferty, bo teoretycznie nie mam już telewizora.
No tak, ale widzę, że do tej pory pan korzysta.
No tak, ale kupiłem sobie kury, do tej pory korzystałem, bo nie miałem kur, teraz kupiłem kury i zrobiłem im gniazdo na tym dekoderze. No niech mnie pani zrozumie, nie chcę, no.
Gniazdo na dekoderze. Nie wiem, szacun. Powiem Wam, że internet jest naprawdę przepięknym miejscem. No a teraz ostatnia rozmowa, w której klient totalnie troluje konsultantkę. Zazwyczaj to jest tak, że to konsultanci z call center mieszają nam w głowach. W tym jednak przypadku to klient totalnie skołował konsultantkę.
Dobrze pana, nawiązując w ogóle do rozmiarów, proszę powiedzieć, ile miesięcznie potrzebuje pan minut na swobodne kontakty z bliskimi?
Tak, słucham.
200, 400, może 800 minut?
Ja bardzo dużo rozmawiam, tyle, że nie jestem w stanie policzyć, ile minut rozmawiam.
Aha. Czyli na pewno tutaj propozycja byłaby taka nielimitowana, żeby mógł pan mieć swobodę kontaktów, prawda, panie Sławomirze?
Tak, tak, oczywiście.
Dobrze. Proszę pana, a telefony preferuje pan klasyczne, czy raczej multimedialne?
Ja mam tak dobry telefon, że nie potrzebuję żadnego innego.
No dobrze, bo proszę pana, bo ja mam taką propozycję, proszę pana, nielimitowane połączenia do wszystkich sieci, wraz oczywiście z Playem, SMS-y i MMS-y również tutaj do wszystkich, że tak powiem, do wszystkich sieci.
Tak, tak.
I proszę pana, i to jest za jedyna propozycja taka za 109 zł.
To za mało. Za mało minut i za mało SMS-ów, bo ja rozmawiam, ja jeszcze więcej rozmawiam, niż one są nielimitowane.
To znaczy, nie, nie, nie. Proszę pana, ale... Aha. Dobrze, ale proszę pana, proszę chwilę cierpliwości, dobrze?
Dobrze.
Proszę dosłownie o chwilę.
Wiecie, dlaczego w tym nagraniu jest teraz cisza? Dlatego, że babka wzięła właśnie kalkulator i zaczęła wyliczać, ile minut rozmów jest w ofercie nielimitowanych rozmów. Wyniki są dosyć dziwaczne.
Proszę pana, bo chciałam tutaj, bo przeliczyłam. Proszę pana, korzystając z mojej propozycji, mając nielimitowane połączenia, będzie pan mógł rozmawiać 44 500 minut. No to przyzna pan rację, że to jest bardzo dużo.
No w sumie tak, no bo
Wychodzi 25 godzin na dobę, proszę pana. No to przecież to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. A propozycja, czyli nielimitowane te połączenia, ma pan w propozycji abonamentowej 109 zł tygodniowo.
25 godzin, wychodzi 25 godzin na dobę.
I proszę pana, to jest 25 godzin na dobę.
Bo wie pani, bo akurat tutaj się składa, że rok nieprzestępny ma 8760 godzin.
Na dobę. Na dobę. No tak, ale ja to panu mówię o mojej propozycji, tak? Że na dobę może pan 25 godzin rozmawiać. Myślę, że to jest bardzo dużo i no tak nie przesadzając, chyba na pewno by panu starczyły te minuty. O, może tak powiem.
No podejrzewam, żeby starczyły tak.
Bo to jest bardzo dużo.
Okej, słuchajcie, napiszcie w komentarzu jeden wybrany cytat z wybranej rozmowy, który najbardziej Wam się spodobał, bo jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, co według Was było najśmieszniejsze. A jak już skomentujecie, to zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka, czyli całej prawdy o operatorach komórkowych oraz do subskrypcji, bo już za tydzień cała prawda o call center. A jeśli koniecznie nie chcecie subskrybować, to przynajmniej, nie wiem, pomyślcie, że subskrybujecie, wiecie, przekaz myśli i te sprawy. Aha, i przypominam jeszcze, że jeśli ktoś kiedykolwiek pracował w call center, to niech się koniecznie ze mną skontaktuje pod tym adresem mailowym. I to by było na tyle. Do zobaczenia wkrótce.